Dzisiaj kilka słów o depresji sezonowej, która dotyka wielu z nas. Zatem zachęcam do oglądania do samego końca. Okres jesienno-zimowy to okres, w którym mamy mniej słońca i spada temperatura. Te dwa czynniki powodują, że często przykleja się do nas tak zwana depresja sezonowa. Czym ona jest? Jakie są jej objawy? O tym opowiem w dzisiejszym filmie. Pamiętaj, że depresja sezonowa nie jest wpisana na żadną listę chorób. Nie jest to, no właśnie, choroba nazwana chorobą, ale jest to pewna przypadłość, która może dotykać każdego tak naprawdę z nas. Każdy z nas może się z nią borykać w jakimś okresie swojego życia. Zatem może dobrze jest wiedzieć, na czym ona polega, jak jej zapobiegać, co zrobić, by jej uniknąć. Zatem zachęcam, zostań ze mną do samego końca, by właśnie dowiedzieć się tych oto informacji. Fachowe określenie depresji sezonowej to SAD. 2% populacji Europy, a 700 czy nawet 800 tysięcy osób w Polsce cierpi właśnie na tą przypadłość. To liczba, która nie pozwala przejść koło zjawiska obojętnie. To liczba, która niejako sprawia, że musimy się trochę pochylić nad tym tematem, trochę go zgłębić i zobaczyć, jak sobie z nim radzić. Przyczyn tak naprawdę jest wiele, ale jedną z nich jest chociażby to, że nadmiernie w naszym organizmie wydziela się melatonina, czyli tak naprawdę hormon snu. Dodatkowo, jak już opowiedziałam, mamy spadek temperatur i brak słońca właśnie w tych okresach jesienno-zimowych. Możemy wtedy czuć się gorzej, nasze samopoczucie spada, czujemy się trochę osamotnieni, trochę senni, nie chce nam się tak, jak nam się chciało w czasie lata czy też wiosny. Mamy takie poczucie osamotnienia, opuszczenia, poczucie, że Tak naprawdę wiele rzeczy jest bez sensu. Wiele rzeczy, które robiliśmy w ciągu lata, wiele rzeczy, które robiliśmy na wiosnę, tak naprawdę dziś nie mają głębszego sensu. Trudno nam jest znaleźć sens właśnie w tym czasie jesienno-zimowym. Trudno jest nam się ucieszyć tym, co widzimy za oknem. Trudno jest nam się ucieszyć tym, jak wyglądamy, jak o siebie dbamy, czy w ogóle o siebie dbamy, o to jest pytanie. Zatem ten nasz nastrój, obniżony nastrój, nasze samopoczucie, które gdzieś szoruje po dnie oceanu, może być pewnym wskaźnikiem do tego, że coś się zaczyna dziać. Pamiętaj, że objawy tego typu, o których przed chwilą Ci wspomniałam, jeżeli trwają dłużej, no bo wiadomo, że każdy z nas ma jakiś tam gorszy dzień, ale jeżeli one trwają dłużej, dłużej mam tutaj na myśli 2 tygodnie i więcej, no to już powinna być dla nas czerwona lampka, powinna nam się zaświecić w naszej głowie, że rzeczywiście może coś powinniśmy ze sobą zrobić, może powinniśmy wprowadzić jakieś zmiany w naszej codzienności, no bo tak długo nie zajedziemy. Zatem jeżeli mamy jednorazowo jakiś gorszy dzień, dlatego że strasznie leje za oknem, dlatego że jest bardzo zimno, jest straszny wiatr i czujemy się fatalnie tego dnia, jest ok. Czasem możemy się tak czuć. Natomiast jeżeli nasze samopoczucie przez dłuższy czas, przez czas powyżej 2 tygodni jest gorszy, źle się czujemy, mamy poczucie osamotnienia, pustki, bezsensu, jakiejś takiej ciemności, zamknięcia, nie chcemy wychodzić do ludzi, nie chcemy się z nimi spotykać, no to to już powinien być sygnał ostrzegawczy. Kolejne takie ważne wskaźniki, które nam pokażą, że coś niedobrego się z nami dzieje, to są różnego rodzaju zaburzenia snu, stany lękowe oraz zaburzenia związane ze spożywaniem posiłków, czyli będziemy jeść za dużo albo za mało. I jedna ani druga opcja nie jest dobra. Co zrobić, jeżeli czujemy się źle, jeżeli widzimy sami, nie idąc do specjalisty, nie idąc do lekarza, czujemy po prostu się sami ze sobą bardzo, bardzo źle. To co możemy w takiej sytuacji zrobić? Jak sobie możemy poradzić z tymi trudnościami, których właśnie teraz doświadczamy?
Przede wszystkim możemy spróbować farmakoterapii. Ja, szczerze mówiąc, za tym nie jestem, ale możemy oczywiście skorzystać z suplementacji. Możemy dodać sobie trochę witamin z grupy B, witaminę D oraz kwas foliowy. To są taka trójca nasza, która będzie nam niezbędna do tego, by właśnie nasze samopoczucie się poprawiło, by nasze stany emocjonalne były coraz lepsze, byśmy mieli lepszy sen. Ja bardzo często właśnie kiedy przez jakieś 3-4 dni nie mogę dobrze spać, wtedy wiem, że potrzebuję witaminy B. Bardzo mi ona wtedy pomaga. Zatem to jest taka moja podpowiedź dla Ciebie. Jeżeli masz trudności ze snem, sięgnij po witaminę B, która uspokoi Twój układ nerwowy, która Cię trochę wyciszy, która trochę Ci powie spokojnie, spokojnie, to co jest teraz na pewno minie. Ten trudny okres w Twoim życiu kiedyś się skończy. Spokojnie. Takie działanie ma witamina B, dlatego tak bardzo do niej zachęcam. Poza tym, co możemy zrobić, żeby właśnie poczuć się lepiej, to naświetlać się, doświetlać się. Nie mówię tutaj o solarium, które oczywiście ma olbrzymie lampy i rzeczywiście wszystko z każdej strony się świeci. Mówię tutaj bardziej o tym, żebyśmy zapalali więcej światła, żebyśmy może skorzystali ze świec zapachowych, które nam trochę umilą atmosferę, które trochę sprawią, że będziemy czuć się po prostu lepiej. Zapalajmy dużo światła, szukajmy światła. Jeżeli świeci słońce za oknem, to wyjdźmy na spacer, to idźmy na dłuższe zakupy, to idźmy gdzieś dalej, by móc skorzystać z tego dobrodziejstwa, jakie mamy właśnie tego dnia. Kolejna rzecz, którą możemy zrobić, a o której często zapominamy właśnie w tych sezonach jesienno-zimowych, to aktywność fizyczna. Słuchajcie, aktywność fizyczna nie bez kozery jest taka ważna. Jest ważna, ponieważ dzięki aktywności fizycznej naprawdę w środku, w nas będzie się działo dużo, dużo lepiej. Nasze hormony, hormon radości, uśmiechu, on będzie w nas przybierał, jeżeli właśnie pójdziemy sobie chociażby na siłownię, może ktoś chodzi, albo jakieś zajęcia zorganizowane, albo Pójdziemy sobie na spacer, jeżeli pogoda będzie odpowiednia. A jeżeli nie chcemy nigdzie wychodzić, z nikim się spotykać, nie chcemy iść na spacer, to wszystkie ćwiczenia możemy tak naprawdę zrobić. Po pierwsze w domu, a po drugie na siedząco. I nie słucham tych, którzy mówią, że no ja to po prostu nie mogę się ruszać w ogóle. Nie słucham ich, bo każdy z nas może w jakiś sposób się poruszać. Jeżeli chociażby poruszasz sobie łokciami albo głową, albo czymkolwiek poruszasz, to już będzie jakiś ruch. Ruch, czyli życie. Ruch, czyli aktywność. Ruch, czyli motywacja. Ruch, czyli lepsze samopoczucie. Pamiętaj o tym. To jest jakaś taka podpowiedź dla Ciebie, że bardzo dużo Skandynawów, mimo tego, że właśnie borykają się z taką depresją sezonową, bardzo często w tym oto okresie chodzą na siłownię, ruszają się, starają się wychodzić na spacery. Dlatego właśnie, by poczuć się lepiej, nie bez powodu tego szukają. I ostatnia moja podpowiedź dla tych wszystkich, którzy borykają się z taką depresją sezonową, to jest psychoterapia. Po prostu pójście sobie na terapię, pójście do dobrego specjalisty. Ja z różnymi specjalistami miałam przyjemność pracować i współpracować i naprawdę znalezienie dobrego specjalisty czasem graniczy z cudem. Zatem bądźmy uważni, bądźmy czujni, żeby naprawdę osoba, która będzie nas prowadzić w terapii, była osobą dobrą, była osobą, która ma podobne wartości jak my, była osobą, która będzie nas prowadziła w dobrym kierunku, a nie sprowadzała z dobrego kierunku na złą drogę. Czasem naprawdę potrzebna jest terapia, potrzebna jest psychoterapia. Dzisiaj mamy takie możliwości, że możemy ją także zrobić online. Także znów tutaj jest wyjście w naszym kierunku. Nie musisz wychodzić z domu, nie musisz, mimo tego, że mieszkasz w małej miejscowości, w małej jakiejś wsi i sobie myślisz, nie mam dostępu do psychoterapeuty. Nieprawda. Możesz go znaleźć chociażby online. Naprawdę polecam Ci tego typu spotkania, polecam Ci tego typu rozmowy, bo bardzo dużo mogą poukładać po prostu w Twojej głowie. To wszystkie moje podpowiedzi. Zachęcam Cię także do tego, byś się uśmiechał i czasem się uśmiechał na siłę, bo nasz mózg nie rozróżnia, kiedy się uśmiechamy na siłę, czyli robimy ten uśmiech numer 5, taki amerykański. Nie rozróżnia tego, kiedy uśmiechamy się, bo naprawdę chcemy się uśmiechnąć, a kiedy uśmiechamy się sztucznie. Nasz mózg każdy uśmiech odczytuje w ten sam sposób. Aha, uśmiecha się, to znaczy jest szczęśliwa. I to jest przekaz do naszego mózgu. Jeżeli wykonamy to proste ćwiczenie, które związane jest z podniesieniem naszych ust ku górze, to nasz mózg naprawdę odczyta, że jestem szczęśliwa, jestem szczęśliwa, ona jest szczęśliwa. Kurczę, ale ma fajne życie, cały czas jest szczęśliwa. Dlatego, że się uśmiecham. I do tego Cię zachęcam, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, a wszystkich tych, którzy przeżywają właśnie teraz różnego rodzaju depresje, stany depresyjne, zachęcam do tego, by się na tym nie zatrzymać, ale by szukać pomocy. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin.